Półautomatyczne urządzenie do odsklepiania plastrów z miodem. Bardzo usprawnia pracę pszczelarza, zajmującą bardzo dużo czasu. Pracę, którą jest właśnie odsklepianie ramek z miodem. Sam proces wirowania zajmuje kilka do kilkunastu minut, w zależności od tego, jak gęsty jest miód. Natomiast odsklepianie widelcem czy nawet nożem jest zmorą pszczelarzy, zwłaszcza wtedy, gdy mamy duże zbiory miodu. Elementem roboczym tego urządzenia są łańcuszki zamocowane na wirujących prętach. Ramka z miodem przechodzi między dwoma prętami z łańcuszkami. Łańcuszki uderzają w zasklep i go zrywają. Odbieramy ramkę już odsklepioną, umieszczamy ją w miodarce, wirujemy. Odsklepiny spadają do podstawionej na dole wanienki. W wanience znajduje się siatka. Część miodu spływa do wanienki i dalej ten miód filtrujemy już na sitach. Natomiast pozostałe w siatce odsklepiny wyciskamy na wyciskarce śrubowej lub na wytłaczarce do odsklepin. Praca urządzenia jest kierowana półautomatycznym sterownikiem. Możemy tutaj zwiększać obroty prętów z łańcuszkami lub je zmniejszać.